Pies się cieszy, ale my dopiero wychodzimy.
Kidi, wracaj.
Kidusia, wracaj, kochanie, kotku, wracaj, chodź. Wracamy do domu, chodź. Idzie, lecimy, zgadnij.
Do Lidla.
Skąd wiedziałeś? Trzeba było budować napięcie, że nie wiesz. Ale okej, lecimy do Lidla, bo tak wybraliście w ankiecie na Instagramie. Ale jest słoneczko, co? Aż łzy lecą. Hejka kochani, z tej strony Paulina. Tym razem witam się z Wami z mojej kuchni i przystępujemy do gotowania. W dzisiejszym odcinku przygotowałam dla Was trzy przepyszne przepisy, które idealnie wkomponują się w Waszą redukcję. Wiosna na dobre już zagościła, mam nadzieję, pogoda nas rozpieszcza, ubieramy coraz mniej ubrań, chętniej się roznegliżowujemy. <laughs> Więc co kochani, więc trzeba zgubić te zbędne kilogramy, ten zbędny tłuszczyk, tak żebyście poczuli się pewniej siebie w swoim ciele. Przygotowałam dla Was dwa przepisy na słodko i jeden posiłek wytrawny, więc na pewno każdy z Was coś dla siebie znajdzie. A póki co poproszę Was o łapkę w górę i lecimy z dzisiejszym materiałem. Na pierwszy rzut idzie pyszny sernik białkowy. I mamy nasze składniki: dwa budynie waniliowe, cukier waniliowy, 3 jajka, erytrytol, odżywka białkowa, nasza odżywka białkowa o smaku waniliowym i twaróg sernikowy. To ciasto jest naprawdę mega banalne. Musicie po prostu umieścić wszystkie te składniki w misce i dokładnie zmiksować. Erytrytol i odżywka białkowa. W międzyczasie nagrzewamy sobie piekarnik do 180, tak 170 stopni. Przygotowujemy mikser, miksujemy.
Masa gotowa. Umieszczamy ją w takiej keksówce. Obłożyłam sobie ją jeszcze folią aluminiową, bo tak piekłam w tamtym tygodniu i wyszedł mi ten sernik rewelacyjny. Michał mi aż zazdrościł, jak zobaczył ten sernik. Ale z racji tego, że robił sobie eksperyment i jadł tydzień w maku, no to nie mógł się wyłamać i nie mógł spróbować. I wkładamy nasze ciasto na 60 minut do piekarnika. A później będziemy piec sobie jeszcze 20 minut w temperaturze 150 stopni. Ostatni etap pieczenia dobiegł końca. Wyłączamy piekarnik. I powiem Wam, że przepięknie pachnie. Ja uwielbiam wanilię, wszystko co waniliowe. Po prostu ten zapach mnie rozpieszcza. No powiem Wam, że urósł jak zły. Kochani, no i jest <laughs> nasz szybki sernik, ale jest drugie dno. Jest szybki w wykonaniu, ale trzeba na niego troszeczkę poczekać. Ale obiecuję Wam, że warto. Zobaczcie, jak się pięknie prezentuje. Muszę uważać, żeby sobie nie poparzyć palców, bo od spodu jest naprawdę jeszcze bardzo ciepły. Ja w tamtym tygodniu ten sernik jadłam tak 6-7 dni i trzymam go w lodówce. Zachowuje świeżość, jest pyszny, fajnie się kroi, nic się nie kruszy, przemyca białko, jest słodki. Jak chcecie, żeby był słodszy, to po prostu próbujcie masy i czy nie trzeba dodać jeszcze troszeczkę erytrytolu, czy innego słodzika. Dla mnie bomba na redukcji, kiedy mam ochotę na coś słodkiego. Kochani, posiłek numer 1 mamy już za sobą, czas na posiłek numer 2 i będzie to przepyszny makaron z rybą. Tak jak obiecałam, słowa dotrzymuję. W międzyczasie zaglądamy do mojego skarba.
Jestem goły.
Nie widać tego, ale dziękujemy, <laughs> że nas oświeciłeś co do swojego stroju. I weź tu nagrywaj filmik, jak taki piesek się do ciebie przytula. Cię obłapia. Co będziemy potrzebować? Łososia jurajskiego. I zobaczcie, to nie jest zwykły łosoś. Tutaj jest napisane, że jest hodowany bez antybiotyków w jurajskiej wodzie geotermalnej. Robi wrażenie. Dalej, szpinak rozdrobniony, pomidorki, makaron, moja ulubiona oliwa czosnkowa, śmietanka dwunastka, no i pewnie sól, pieprz. Makaron nam się ugotował, to przystępujemy do rozgrzania oliwy. Jak widzicie, nie próżnowałam podczas gotowania makaronu, przygotowałam już sobie wszystko w drobnych kawałkach.
Dodajemy trochę soli i pieprzu. I przedostatni składnik, czyli łosoś wędzony. Kochani, no i posiłek numer 2 mamy już zrobiony. No, wygląda rewelacyjnie. Mamy tutaj sporo warzyw, bo jest 100 gramów szpinaku, 160 gramów pomidorków koktajlowych, łosoś, makaron, no wszystko co najlepsze moim zdaniem. Mam nadzieję, że skusicie się na wypróbowanie ryby w takim oto wariancie. A tymczasem zabieram się za pałaszowanie tego posiłku i za chwilę zaproszę Was do posiłku numer 3. No i ostatni posiłek to będzie taka rozpusta czekoladowa. Potrzebujemy 2 skyrów, takiej czekolady o obniżonej zawartości kalorii, naszej odżywki Zdrowa Forma o smaku czekoladowym i musli z Lidla, bo byłam dziś w Lidlu i bardzo lubię ten produkt. Ze względu na to, że poniekąd jemy oczami, to będzie ten posiłek w takim przezroczystym naczyniu i będą takie fajne warstwy. Powiem Wam, że lampa dzisiaj nie wyrabia, już mi się któryś raz wyłącza. To jest magiczny sposób włączyć i wyłączyć od zasilania i działa. Przystępujemy do działania. Skyry umieszczamy w miseczce. No i są. Teraz czas na dodanie odżywki białkowej czekoladowej. I teraz to wszystko mieszamy. I w grę wchodzi teraz ta miseczka. Na jej dno wsypujemy musli, tak żeby było rozmieszczone równomiernie i teraz wylewamy na to naszą masę. No i masa już jest w miseczce, teraz czas na czekoladę, którą zamienimy we wiórki. A to wszystko za pomocą tego oto rewolucyjnego narzędzia. Tadam! Prezentuje się tak. Przyznacie, że smakowicie, na pewno znajdzie swoich odbiorców wśród fanów czekolady i nie tylko.
Kochani, trzeci posiłek, czyli ostatni w tym odcinku, mamy już za sobą. Jest gotowy, prezentuje się tak. Wygląda troszeczkę jak Monte, takie budzi moje skojarzenia. Jestem ciekawa, czy Wy też polubicie ten deser. Mi on bardzo przypadł do gustu, no i fajnie, że przemycamy tutaj naprawdę sporą ilość białka. Koniecznie napiszcie w komentarzu, co chcielibyście zobaczyć w kolejnych nagraniach. I ja przypominam dla głodnych przepisów, że w naszej książce kucharskiej jest ich naprawdę dużo, do wyboru, do koloru. Dla każdego coś się znajdzie, słodkie, wytrawne, słodko-kwaśne. Naprawdę jest w czym wybierać. Książkę znajdziecie na stronie zdrowaforma.pl. Do zobaczenia w kolejnych nagraniach. Cześć!